Niech Pan obdarzy Was pokojem. Piątek 20 tygodnia okresu zwykłego. Kolejny fragment z księgi proroka Ezechiela i kolejna wizja Ezechiela. To dzisiejsze pierwsze czytanie, moglibyśmy powiedzieć, składa się z tych dwóch części, czyli jest wizja i jest wyjaśnienie. Duch Pański wyprowadza Ezechiela do jakiejś doliny i jest ona pełna kości. I Bóg pyta, zadaje takie ciekawe pytanie Ezechielowi: synu człowieczy, czy te kości powrócą znowu do życia? To trochę tak, jakby ktoś nas zaprowadził na cmentarz i zapytał, czy ci zmarli powrócą kiedyś do życia. Oczywiście my z tą perspektywą zmartwychwstania byśmy powiedzieli, no pewnie tak, bo przecież w zmartwychwstanie wierzymy, chociaż bardziej trochę akcentujemy tą nieśmiertelność duszy niż zmartwychwstanie ciała. Ale ta uroczystość 15 sierpnia Wniebowzięcie Najświętszej Maryi Panny, ono nam przypominało, że przecież mamy być w niebie z duszą i ciałem. Oczywiście zawsze powstaje wiele pytań, no jak to ciało będzie wyglądać, czy będziemy tak samo wyglądać jak tutaj na ziemi, w jakim wieku będziemy, czy będziemy mieli 20 lat, 40 czy 60, czy będziemy się rozpoznawać nawzajem. To zawsze pozostaje w sferze pewnej tajemnicy. Na pewno to ciało będzie i trochę takie same, i będzie nowe, uwielbione, jak ciało Chrystusa po zmartwychwstaniu. Z jednej strony dał się rozpoznawać, choć było to z pewną trudnością. Z jednej strony przechodził przez drzwi zamknięte, a z drugiej strony zasiadał do posiłku z apostołami. To samo, a jednak trochę inne ciało i trochę tak będzie z nami. Niemniej, kiedy jesteśmy na cmentarzu, od razu nie przychodzi nam ta myśl, że kiedyś ci zmarli tutaj powstaną. Właśnie, że te wyschłe kości więcej, może okazuje się, że już prochem się staliśmy, jak mówimy w Środę Popielcową, i faktycznie ci nasi zmarli albo inni nasi przodkowie raczej już prochem są i byśmy mieli prorokować nad tym prochem, nad tymi kośćmi, może mielibyśmy wiele wątpliwości. Ale my już o zmartwychwstaniu wiemy. Ezechiel jest w jeszcze trudniejszej sytuacji, ale daje piękną odpowiedź. Panie Boże, Ty wiesz. No właśnie, Panie Boże, Ty wiesz. Ja tego nie wiem, choć mam wizję, choć i tak dużo Ty mi wyjaśniasz, to jednak Ty wiesz najwięcej i Ty wiesz najlepiej, co się stanie. Dlatego Pan Bóg mówi do Ezechiela: prorokuj nad tymi kośćmi i mów do nich. Niesamowite, prorokuj nad tymi kośćmi. Daje mu takie zadanie, że ma mówić. Tam nie ma żadnych rytów, nie ma żadnych czarów, nie ma magicznych zaklęć.
On ma mówić, my byśmy powiedzieli, ma głosić dobrą nowinę. Niesamowita rzecz, takie proste, czyli przepowiadanie. Potem genialnie ujmie to święty Paweł właśnie, że jesteśmy zbawieni przez głupstwo przepowiadania. Wszystko opiera się na przepowiadaniu dobrej nowiny, ale ta dobra nowina, czyli te słowa, które my mówimy, okraszone Duchem Świętym, mają niesamowitą moc. I ten duch się też tutaj pojawia. Tak mówi Pan Bóg: z czterech wiatrów przybądź duchu i tchnij na tych pobitych, aby ożyli. Właśnie jest słowo, jest duch, no i dzieją się rzeczy niesamowite. I później otrzymujemy to słowo doskonale znane, pełne nadziei. Oto otwieram wasze groby i wydobywam was z grobów, ludu mój, i wiodę was do kraju Izraela. I poznacie, że ja jestem Pan, gdy wasze groby otworzę i z grobów was wydobędę. Udzielę wam mego ducha, byście ożyli, i powiodę was do kraju waszego. I poznacie, że ja, Pan, to powiedziałem i wykonam. Jest to prorokowanie, jest ta obietnica i jest to ożywianie. Z jednej strony tu myślimy o zmarłych, ale oczywiście to słowo, kiedy będziemy je rozczytywać również alegorycznie, nie tylko jest słowem dla zmarłych, ale jest słowem dla nas żyjących. Dla nas żyjących z tą nadzieją zmartwychwstania, dla naszych zmarłych i dla nas, ale również jest słowem ożywiającym dla nas tutaj, bo często jesteśmy właśnie pobici, często jesteśmy tacy martwi, często jesteśmy tacy wyschnięci jak te kości. Wydaje nam już się tutaj, że za życia, choć żyjemy, to jesteśmy martwi. Ten duch w nas, często wiara, często miłość i często nadzieja już jest martwa. A Bóg zawsze posyła nam proroka po to, żebyśmy ożyli i robi to słowem, słowem dobrej nowiny, słowem swoim Bożym, zawsze kerygmatem. Do tego jesteśmy zaproszeni. Najpierw, żeby być uważnymi słuchaczami i jak najczęściej słuchać dobrego słowa, Bożego słowa, słowa nadziei, często upomnienia, ale właśnie to jest takie upominanie ożywiające. Jest to słowo dla nas pobitych, dla nas znękanych, tak jak kontekst Izraela. Oni ciągle są w niewoli babilońskiej, są nie tylko podbici, ale są również pobici, ale takie ożywiające słowo daje im Pan Bóg. Z jednej strony my słuchamy, ale też z drugiej jesteśmy zaproszeni, żeby tym słowem się posługiwać, słowem, które nas ożywiło, abyśmy przekazywali to słowo innym, tak jak Ezechiel. Otrzymujemy to słowo, byśmy powiedzieli, na cmentarzu, nie tym dosłownym, ale czasami właśnie tych różnych naszych osobistych spraw czy naszych bliskich. Wydaje się, że tam wiele rzeczy poumierało, pewne związki poumierały, relacje, małżeństwa, czy może właśnie moje życie zakonne, moje życie kapłańskie, moje życie wiary. Wydaje się, że to jest cmentarz pełen kości, ale Bóg pośród tego stawia proroka po to, żeby przemawiać i po to, żeby ożywiać.
W swoim utrapieniu wołali do Pana, mówi dzisiejszy psalm, a On ich uwolnił od trwogi i powiódł ich prostą drogą. Oni w utrapieniu wołali, nie zapomnijmy, w utrapieniu wołać do Pana i mieć tą pewność, że On nas wysłucha. A w Ewangelii kolejny spór Pana Jezusa zamknął usta saduceuszom, jak słyszymy, i teraz pojawiają się faryzeusze. Oni się chcą spróbować, myśląc sobie, że będą lepsi niż koledzy z bratniej frakcji i oni Pana Jezusa pokonają. I przychodzą i zadają pozornie ładne pytanie, dobre pytanie, ważne pytanie, ale gdzieś chcą go pochwycić jak zawsze na słowie. Ale my cieszymy się z tych sporów, z tych dialogów, bo otrzymujemy piękną odpowiedź Pana Jezusa. Nauczycielu, które przykazanie w prawie jest największe? No właśnie, faryzeuszów interesuje prawo, no właśnie, interesują przepisy, ich było wiele, sami troszkę namnożyli tego wszystkiego, z 10 przykazań, no, zrobili zdecydowanie więcej. Teraz chcą, żeby Pan Jezus jakoś to uporządkował i pewnie jakkolwiek by nie uporządkował, i tak mogliby go pochwycić i powiedzieć, no a co z tym, dlaczego to dajesz jako pierwsze, to jako ostatnie. Na pewno mogliby go na tym słowie pochwycić. Dlatego Pan Jezus nie tworzy jakiejś kolejnej hierarchii i listy, ale mówi o tym, co w prawie jest najważniejsze. Wydobywa z tego prawa istotę, a istotą jest miłość. No, żadne przykazania nie wygenerują miłości, ale Chrystus mówi, o co w tym wszystkim chodzi. Jak nie wiadomo, o co chodzi, to zawsze chodzi o miłość. Miłość do Boga, miłość do drugiego człowieka i o miłość do samego siebie. Wydobywa istotę, nie tworząc kolejnego kanonu, nie układając tego od pierwszego do ostatniego, ale daje nam istotę sprawy, miłość. I z jednej strony otrzymujemy też pewną obietnicę, tak jak u Ezechiela jest obietnica, jest proroctwo, tak moglibyśmy powiedzieć, u Pana Jezusa jest proroctwo. Tym słowem prorockim jest będziesz. Nam może się to wydawać, że to jest jakiś imperatyw, będziesz, to znaczy masz tak robić, ale może jest to proroctwo. Będziesz kochać Pana Boga całym swoim sercem i całą duszą i całym umysłem. No i będziesz miłował swego bliźniego i będziesz również miłował siebie. Jest to proroctwo. Nam się wydaje, że to jest niemożliwe tak kochać Boga, tak kochać bliźniego i tak kochać siebie samego. Ale Bóg mówi dzisiaj proroctwo. Nie tyle wydaje rozkaz, daje nam jakiś imperatyw, ale mówi będziesz. Przyjmijmy te dwa proroctwa, które dzisiaj otrzymujemy, tą dobrą nowinę, że Pan Bóg wypowiada słowo, to słowo staje się ciałem, właśnie to ciało jest napełnione Duchem Świętym, te wszystkie wyschłe kości są ożywione. Niech ożywiona będzie dzisiaj nasza wiara, nadzieja i miłość. Pan z wami, niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.